Szefie, może zrobimy wreszcie fajrant? O nie, jeszcze nie. Szefie, a kto to tam idzie?
Dzień dobry, dzień dobry. Ja bym chciała pracować jako strażak.
Jako strażak? Pani? O, nie wiem, czy pani się w ogóle nadaje na takiego strażaka.
Jak się nie nadaje, wałek już w ręce mam. <laughs> Poczekajcie, mam dla was niespodziankę. Ale wtedy mnie przyjmiecie do tej straży pożarnej, okej? Nie, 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 nie. Proszę bardzo, proszę bardzo.
O, szefie, hmm, może to dobry interes zrobimy. Nie wiem sam. Zobaczmy pierw, co znajduje się w środku. Czekolada, czekolada, szefie. Czekolada jest przepyszna.
Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting.
Oj, chyba, o, chyba mi się ta niespodzianka nie podoba. Proszę pani, nie możemy panią zatrudnić.
Och, wy jesteście, oj, wy jesteście. Zapamiętam to sobie.